Idę z tobą. Też spalę typa. I z kości się zrobi później zbrójkę, bo bez zbroi to szybko się poginie. Odpal ognicho. Dobra, odpaliłem. Te zwłoki będzie trzeba rozczłonkować, bo oni później po nocy przychodzą i je jedzą, nie?
No to trzeba budować dookoła, się obudować trzeba dalej.
No właśnie, no niosę już beleczki. Weź tam ze saneczek je zawieź.
No to zbuduj sobie drugą sankę, sanki.
No w sumie dobry pomysł.
No po co masz tylko jednym latać?
To kolejni kanibale, uważaj, plecy ci robi, dobra. Weź, ja go dojadę. Tylko że oni jak chodzą, to chodzą we dwóch co najmniej, nie? O, Lizarda mam. Dobra, go jeszcze ten, dobra. No jest Lizardzik, dobra. No nie, no kolejny. Ale żeś miejsce tutaj znalazł.
Gdzie się znalazłeś?
Ej, pomóż mi, umieram, umieram.
Gdzie, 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 gdzie?
Umieram przy domku. Przytrzymaj ich, se apapa wezmę.
A, się boję.
Czekaj, se apapa wezmę. Jakie odgłosy. Dobra, zjadłem apapa, już idę ci pomóc. Tam jeszcze kobita gdzieś był.
Ja drzwi buduję, wiesz?
Łoruno, słyszysz, słyszysz te odgłosy? Maciejowi się chyba nie spodobało, że żonę mu zabiliśmy. Dobra. Ile patyków było na wózek? dwadzieścia jeden chyba, nie?
Chyba tak. Chyba tak.
Biegnie tu coś, kur...
No dawaj moje sanki, ja ci zbuduję z tych patyków po prostu tyle. Idę po patyki pozbieram.
No.
Głodny jestem.
No to chcesz, to ci wstawię lizarda do piekarnika.
No, nawet suszarkę możemy zrobić sobie.
Mm. Dobra, wrzucam ci lizarda, nie zapomnij o nim.
Ile patyków?
Żeby się nie spalił. dwadzieścia jeden.
No dobra, patyki tu leżą.
Ej, chodź te kości pozbierasz.
O, co na razie nie potrzebuję.
Zbroję zrobisz. Chyba robię właśnie. I chodź od razu lizarda zjesz.
Dobra, idę.
Włożyłem ci na ognisko.
To gotowe to jest? Jeszcze nie jest gotowe.
Nie, jeszcze nie. Musisz poczekać, aż będzie taka buzia.
Ej, palę się, patrz to.
Ja wiem.
Ja wody nie mam, jestem odwodniony, tej, gdzie ja mam? A.
Wypij sobie mirindę.
Alkohol jest dobry. <laughs> Alkohol najlepszy. Ej, ptaka zajebałem. Ale jestem brutalny. Ty wiesz, że w G T A nie? Daj Gracjan.
No.
Ty wiesz, że ja w G T A nie? Wiesz, że kota, kota kopłem? <laughs> Podeszłem do kota i kopniaka jebłem i chuj, nie?
Co ty gadasz?
Ale jestem brutalny, nie?
A ja zrobiłem zbrójkę. Zjadłeś tego lizarda?
Tak. Tak, tak.
Mm.
Ej, towarzystwo mam.
Mhm.
Tej patyki zgubiłem, ty.
Gdzie masz towarzystwo?
Nie, myślę, że patyki, towarzystwo mam, a to patyki zgubiłem.
Mhm.
Serio tak długo się drzewo jedno rąbie? Takie małe?
Mhm. A gdzie ty masz swoje sanki?
Co to jest małe drzewo tutaj?
Gdzie ty położyłeś saneczki? O, dobra, widzę.
Czekaj, idę po patyki, bo to są patyki.
No ale fajnie się tym jedzie.
Fajnie, nie? Tylko żebyś nie odleciał za daleko z tymi sankami.
Mhm.
Dobrze, zaznaczone jest yy, flagą to, tym, nie?
Mhm.
Sanka. Przynajmniej wiem, gdzie są sanki. Nie muszę je szukać.
To jest. To zaraz będzie trzeba iść na plażę. Poszukać czegoś. Jakichś walizeczek albo mirindy, albo czegoś. Mi się przyda.
Mhm. Jest, e, tam królika zajebałem.
Bo już nie mam mirindy, mam samą wódę.
E, królika zajebałem.
Czym się wrzuca te? Na sanki? A C, dobra.
No co no?
Dobra, dobra. Już mam.
Uwaga!
O, panie.
Prawie na głowę ci spadło. <laughs> Prawie.
No.
Ale wieje.
Okrzyki bojowe wydają.
Kto? Tej.
Ale drzewa się porozrzuciły wszędzie?
No. Dobra, front już mamy. Te, panie, co żeś tu zrobił?
Co?
Co ty, co ty zrobiłeś? Powiedz mi. Przecież kanibale będą nas w nocy podglądać, no.
Kurwa, ja pierdolę, myślałem, że coś źle zrobiłem.
<laughs>
Że kanibale będą nas podglądać. Boże, gracja.
Ty, no bo będą, no będziesz się przebierał i co?
Boże, Fluxi, weź. Weźcie sobie sanki, kurwa, z drewna. Tyle.
Mam.
Ty, wziąłeś, od, prawie odleciałem do góry.
A, ale Bóg, ale Bóg był, no.
No, prawie odleciałem.
No widziałem właśnie.
Miu. Na shifcie szybko się biega, by co, nie?
No wiem, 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 wiem.
Ja nie widziałem. Dopiero teraz skapłem się.
No i zgubiłem się. Dobra. O panie, widziałeś, co tutaj w ogóle jest?
Nie.
Chodź, co zobacz. Ale bajera. Kanibale tam są. Ale ogólnie fajnie tu. Jakieś zatopione okręty. Chyba, nie wiem co to.
Gdzie ty jesteś, bo ja nawet nie widzę.
No tutaj, widzę, widzę cię.
A, widzę.
No. Tam jakaś łódka w ogóle jest. Ale tam dużo się świeci czegoś, tylko nie wiem, co to jest.
Ej, sanki ci się wy... Sanki ci się wyjebały.
No mniejsza z tankami. Możesz zobaczyć. Daj, chodź, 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 chodź.
<laughs> Co jest to?
Widzisz, co to jest? Fajne, nie? Ładne widoki będziemy mieli.
A ja w tym statku byłem.
Tylko zobacz. Tam się coś świeci.
A ja w tej łajbie byłem.
Byłeś? Nie ma nic ciekawego?
Ja linie były, ja mam przy sobie.
No, no. No mniejsza z linami, nie potrzebujemy na razie. Ty, a może domek na drzewie co później zrobimy kiedyś tam.
No zrobimy sobie też. Zabudujemy się i pójdziemy na domek drzewo zrobimy i ogrodzimy się płotem.
No. Później... O, i będzie można zrobić ten, taki most między, na przykład na dwóch drzewach się zrobi po dwa domki, jeden twój, jeden mój. I między nimi most.
No.
Będziemy to łazić. O, jak małpy.
Drzewo spada na twoją głowę!
Prawie.
Moje też leci gdzieś. Yy, ciemność robi. Chodź, pozbieramy te tutaj, co mamy. Zaniesiemy do domu. I pójdziemy spać.
Dobrze. Jeszcze stolik, siedzenie byśmy sobie zrobili, ognisko i takie tam.
Yy, to poczekaj, to ja skraftuję ją. Przy ognisku, tak? Dobra.
Stoliczek, siedzenko, takie tam.
Dobra. Stolika chyba nie ma tu akurat. Bo się nie mylę. A gdzie ognisko? Gdzie, ty, gdzie jest ognisko?
Obok. Tam gdzie było kanibale, gdzie paliliśmy teraz.
Te ognisko znikło, no. Co, ale ogniska nie ma, nie?
No bo się wypalił.
No, dobra. To zrobię.
Pogoda się psuje.
E, dwa patyki są potrzebne, masz?
Mam.
Oto weź przynieś, tu położysz, a ja skraftuję od razu ławkę.
Ile? Kanibale biegają.
Olej i chodź tu.
Gdzie patyk?
Ja słyszałem. Y, tu, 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 tu. Ognicho. Dobra, i chodź spać może.
Aaaa!
No chodź do domku.
<laughs> Jezu. Z kliknij.
O, Z.
<laughs> Jezus Maria.
<laughs> O panie, jaka muzyka, ty. Słyszysz tę muzykę?
No. Nie, ja muzykę mam wyłączoną, wiesz? Wyłączyłem sobie.
To to się ciesz. <laughs> O panie. Ty. Oni mogą rozwalić tą chatę tak ogólnie?
Dobra, ja idę walczyć.
Nie, nie wychodź, tam jest ich pięciu.
Ta, mogą na chaty, mogą na chatę zawalić.
Ale jest ich pięciu, nie wychodź lepiej, jak mówię.
Skąd wiesz? One się biją, oni się biją.
O, bo widziałem przez okno.
Ej, dostałem! Ej, ale na chałupę żeś zbudował tej <laughs> małą klitkę, kurwa, jakby się w dwójkę by gdzieś.
Oj.
Kurwa, ja idę, bo mi dom biją, kurwa.
Nie wychodź, nie wychodź.
Gdzie, kurwa? Chodźcie tu, kurwa.
Tutaj tu zostały jeszcze dwa, chodź, chodź pomóc.
Jestem, żyję.
Dobra, dobra. Jeden się na chacie zbugował. Dobra, zabijemy i chodź spać. Łukaszu, ja ci mówię, idziemy spać.
Dobra. No to jakieś większą klikę czy...
Chodź do domu.
Z kliknąłem.
Dobrze. To jest dzień, dobra. E, pierwsze co, to robimy większą chatę chyba. Albo nie, do, dokończamy ogrodzenie, żeby nam nie weszli.
Ta. No to trzeba szybciej chodzić.
Tylko tutaj będzie trzeba jeszcze dociągnąć.
Ej, głodny jestem, zbuduj ognisko.
No, od razu. Ja też. Było ognisko. Położyłem tu. O jest. Podpalić trzeba. Masz coś do żarcia?
No mam.
Weź zarzuć coś, bo ja nie mam nic. Masz drugiego?
No, dwa życie.
Dobra. No to czekaj przy nim, bo to się nam spali. Ja tutaj... Pierwsze co to robimy właśnie te, nie? Nie ławkę, tylko ogrodzenie, żeby nam to gówna nie wchodziły tu.
<laughs> Trupy się palą.
Dobra, ja sobie zjadłem już jedno. Weź sobie drugie. Dobra, to ja już lecę po te... Po belki. Nie sądziłem, że to aż tak chatę może rozwalić tak szybko. Przecież to parę ciosów już po, chałup, po chałupie było.
No. A sanki są zapomniane. Weź sobie to.
No, zbugowały ci się sanki.
Kliknij na, no kliknij na niego normalnie, patrz, wyprostuje ci się.
Aha. A ty masz różową? Serio? To jest znowu latało.
No ja mam różową, no i co z tego?
Różowe sanki sobie zrobiłeś.
A co, jaki mam kolor mieć? <laughs>
<laughs> Nie wiem, jakiś taki bardziej męski, no nie wiem, niebieski, zielony.
No ej tam, oj tam. O, trupa tu mamy. Spalimy go. Ej, kości tu leżą, nie?
No wiem, wiem, ja już sobie zrobiłem z nich zbroję, ale już mi ci ją zabili. Zniszczyli.
Ej, garnek mam. Ha. Ale to... O, mam troszeczkę armo.
No, bo to mało dodaje. Ty nie żeby coś, e, nie żeby coś, ale znalazłem jaskinię.
No to muszę się obudować to.
I to taką, co ma osiem pięter.
Ej, nie przesadzaj.
To znalazłem, ty.
To nie...
No to i to i sobie z tego zrobiłem póki co. To jest dziura w ziemi i sznurek, po którym się zjeżdża na dół, to to i to ja sobie zrobiłem z tego. Póki co. Ja później, jak będziemy uzbrojeni w lepsze siekiery, Kevlar z hełmem, prawie jak w C S-ie, to się pójdzie i się zrobi napad na bank.
Mhm. Też tak myślę.
No, ja też. Ale tak będą lepsze siekiery, bo z tymi nie ma sensu. A i będzie trzeba jeszcze po miryndę iść. Bo pić mi się chce, a została tylko wódka.
To idziemy polować.
No. No, to teraz ciotka się będzie cieszyła, bo w końcu odcinek wstawisz. Znowu nas wyśmieje.
Ale będzie. He.
No. Powiedziała, że będzie oglądać. No ona się wtedy śmiała z tego, jak te auta się w kooperacji ten zbugowały, nie?
Nie.
Że pod autem byłeś.
<laughs>
<laughs> To ona się wtedy z tego śmiała. Dobra. Ogólnie jedenaście kłód się mieści. O, lizardzik. Do sanek jedenaście. Jak cóż, nie? Tę głowę lizarda trzeba w ręce.
Ja armo buduję sobie, wiesz?
No spoko.
Ja z Blizzarda, z Blizzarda sobie zrób. Dobry jest, lepszy niż z kości.
No.
No. I kusi mnie to zejście w dół tam, nie?
Zostaw ich tam.
Czekaj, muszę sobie wypić coś. Bonce.
Giera mi spłonęła, kurwa.
Dobra, uwaga, drzewo leci.
Ej, kurwa, weszli tutaj.
Ilu?
Nie, dwóch. Uciekli sobie.
O, poradzisz? Dobra.
Przestraszyli się mnie. A nie, jednak idą. Kurwa, jedzenie mi się pali, a ci mi tu wchodzą tak.
Czekaj, czekaj, idę ci pomóc. Odłożę deski i idę pomóc.
Poczekajcie, jedzenie mi się tylko z... Kurwa. No, jak zwykle, kurde.
No zaraz kończymy to. Zaraz będzie ogrodzenie, już nie będą nam wbijać. Czekaj, już jestem, już jestem, już jestem.
Mogę już zjeść? Dziękuję.
No, jest, jest.
Dawaj, nie, nie bij się z nim, kurde. Nie maltretuj go już, kurde. Dobra. Canki mi się zbugował.
A no, zdarza się czasami. To ja nie wiem, czy to ma sens budowanie takiego czegoś lepszego, jak za pięć dni jest update. Wiadomo już w ogóle kiedy jest...
No to tylko tak na odcinek sobie, tylko tak sobie, a później.
No. Wiadomo w ogóle kiedy jest ten? Yy... Wersja końcowa?
Nie wiem.